Powietrze rozdziera łoskot bomb. Nie ustaje złowieszczy gwizd nurkujących samolotów. Walą się dom za domem, huczą bez przerwy oblężnicze działa.
Jak nastały wysiedlenia, to ja sobie nie zdawałam sprawy, o co to chodzi. Wiem tylko, że wieczorami, ponieważ mieszkałam na ulicy Skrytej, to był taki ładny zakątek, przyjeżdżały nocą, czy tam nocą, no to było grudzień, było ciemno, nie wiem, od ósmej zaczynali chyba te wysiedlenia. To tam, gdzie Niemcy przyjeżdżali, to natychmiast, mimo że był, było zaciemnienie bezwarunkowe, to oni, gdzie wchodzili do mieszkania, to zapalali światło wszędzie, nawet w ubikacji, bo oni przeglądali, czy ktoś nie zostanie. Czy ktoś nie zostanie z, z rodziny. I więc to myśmy już wiedzieli, o, tam są Niemcy, tam wysiedlają, widocznie już dzisiaj ich zabiorą. I tak było też z nami, że przyjechała taka buda zawsze pod dom i już było pełno osób, ale zaczęli do nas rąbać <laughs> na dole. Strasznie. To było okropne, bo Niemcy robili to wszystko z wielkim krzykiem, hałasem, rąbaniem. No i wtargnęli do naszego mieszkania i że wysiedlają. I było ich dwóch, ja już nie wiem, czy to byli esesmani, czy gestapowcy, wiem, że byli tacy takie czarne diabły. <laughs> I zaczęli się między sobą Niemcy kłócić, czy jeszcze jest miejsce, czy nie. Jeden mówi, że jest nakaz, że musi, drugi mówi, ale nie ma miejsca. I to trwało dosyć długo. I w tym czasie mama zdążyła nas poubierać tak, co tylko się dało, <laughs> także właśnie tak stałam, bo nie mogłam rąk. I płaszcze, i kurtki, i swetry, i wszystko, co tylko się dało, żeby, bo nie wolno było za dużo wziąć rzeczy. No ale jednak zapadła decyzja, że tak, jeszcze na siłę trzeba nas wyrzucić. No, ja wzięłam misia. I ten misio kochany to była moja poduszka też w czasie obozu i w czasie podróży. Ja go tuliłam, miałam coś swojego własnego.